O tym, co dzisiaj zjemy na obiad, zadecydowała Karola, której po prostu przejadło się ostatnio mięso, oraz tak zwane prawo serii, czyli produkt, który znalazłem i ostatnio wykorzystuję go często w swojej kuchni, bo mi pasuje. Oczywiście nie mam tutaj na myśli cebuli, którą jak widzieliście na maśle klarowanym przed chwilą przesmażyłem na rumiano na patelni. Mam na myśli ten naleśnik. Szczegółowe informacje na temat tej gotowej mieszanki naleśnikowej niskowęglowodanowej znajdziecie, cofając się o jeden film do tyłu. Dzisiaj zabieram się po prostu za gotowanie na bazie właśnie tych naleśników i nie chcę mi się tematu rozwijać. Naleśniki gotowe, możemy przechodzić do tego, bez czego naleśniki nie istnieją, czyli do farszu. Plus minus 300 gramów sera manouri, czyli sera pochodnego od fety, wytwarzanego z serwatki, kiedy produkujemy fetę. Do tego polski zwyczajny tłusty twaróg, cebula, którą przesmażyłem, trochę soli, trochę pieprzu i wszystko to mieszamy razem. Słuchajcie, ten ser manouri ma jeszcze taką fajną keto cechę, ponieważ w jego składzie jest 50% to tłuszcze. No więc po prostu proporcje keto będą tutaj naprawdę idealne. Gotowy farsz wpada do naleśnika, naleśnik zawijamy i pierwszy farsz, pierwszy rodzaj naleśnika mamy, bo za chwilę jeszcze pokażę drugi farsz, który przygotowałem na dzisiejszą kolację, również bezmięsny, serowy, a dokładniej, o właśnie już widzicie na filmie, czyli gorgonzola, którą trochę luzuję, no bo trudno byłoby mi wymieszać, czyli tak ją trochę przecieram przez grube oczko na tarce, dodaję dużo szpinaku i sera mozzarella też, z 200 gramów tego sera mozzarelli dałem. To wszystko dokładnie mieszam, dodaję jajko, żeby mi się to lepiej wymieszało na jednolitą masę. No i mamy kolejny farsz gotowy do pysznych naleśników. Za chwilę naleśniki będą gotowe, wylądują w piekarniku, bo wtedy będą takie bardziej chrupkie. Spróbujcie tego patentu, naprawdę fajne. 190 stopni, termoobieg i 15 minut. A teraz mała dygresja, pewnie wielu z Was zauważyło, że w ostatnim czasie moje gotowanie nie jest takie keto ortodoksyjne. Bardzo mocno z Karolą skręciliśmy w taki low carb, no i co tu dużo mówić, to prawda. Kiedy o czymś takim mówię, na pewno wielu osobom do głowy przyjdzie, że być może jakieś nasze wyniki się pogorszyły w związku z tym, że jesteśmy już ponad 3 lata na keto. Otóż nie, wyniki po obu stronach, tutaj u mnie i u Karoli, są naprawdę bardzo dobrze i bardzo dobrze czujemy się na keto czy low carbie. Po prostu chyba przestaliśmy być w ostatnim czasie tacy właśnie ortodoksyjni. Ja myślę, że najważniejsze w życiu to słuchać swojego organizmu, swoich potrzeb, patrzeć, czy mamy zimę, czy mamy wiosnę i co tak naprawdę potrzebujemy i chcemy jeść. Ortodoksja i fundamentalizm w dietetyce są tak samo złe jak w polityce i religii. Na TikToku oraz w social mediach w ogóle pojawiło się mnóstwo kontentów na temat diet, jedzenia, gotowania, również keto, gdzie prowadzący mówią Wam, jak macie żyć i że ich rozwiązanie jest jedyne i słuszne.
Kiedy słucham tego, co mówią ci ludzie, włos jeży mi się na głowie. Pamiętajmy, że wiedza, prawdziwa wiedza, to jest wypadkowa wielu, wielu źródeł, które sprawdzamy, a jeżeli czerpiemy wiedzę tylko z TikToka, to znaczy, że jesteśmy debilami. I to tyle na dziś moich pseudo-tiktokowych mądrości. Za stołem miałem przyjemność gościć Igę, Paulę oraz Karolę. Wam natomiast życzę dystansu do wiedzy z TikToka, również tej ode mnie. Smacznego życzy Pan Wilk.